Dzień dobry. Wiem, że nic nie widać, ale jesteśmy w serwisie Toyoty. Zaraz wezmę mój samochód na sprawdzanie. Jeszcze raz dzień dobry. Jak widzicie, jestem w salonie Toyoty, w serwisie Toyoty. Tam są za mną samochody. Tak jak wam wspominałem jakiś czas temu, że było stukanie w samochodzie. Tak dzisiaj jestem tutaj. Zobaczymy, co wyjdzie. Dojechałem na szczęście na czas, bo korki są po prostu tragiczne. No i cóż, mam nadzieję, że to pójdzie bardzo szybko. Widzę, że tu jest dość mocne przemeblowanie, ale pokażę wam moje śniadanko, które tutaj zapewniają w Toyocie. Mamy kawkę, no i mamy nudle. To jest mihun. Jest jeszcze nasi lemak, ale stwierdziłem, że nasi lemak już tu jadłem, bardzo dobry. Zjem mihun tym razem. Wygląda poczekalnia. Tam jest jedzonko, kawa. No i wiadomo, stoliki. No a tam stoją samochody. Toyota Cross i Vios. Tam jest chyba Camry nowa, o ile się nie mylę. Mam nadzieję, że nie będzie nic poważnego, bo mam nadzieję, że tylko coś trzeba dokręcić i tak dalej i będzie spokój. No bo tak jak mówię, przyszłą środę jedziemy na wycieczkę na plantację herbaty i tak dalej. Także auto musi być sprawne. Już jestem w salonie Toyoty, to wam pokażę, jak ceny wyglądają. To jest Toyota Vios. Tak ona wygląda, się prezentuje. A tu macie ceny, możecie sobie zobaczyć. Przykładowe. Możecie sobie zatrzymać, tak mniej więcej wygląda Vios. Całkiem spoko. Wiem, że nic nie widać, bo się światło odbija, ale bardziej mnie interesuje ta Camry. Camry wygląda naprawdę sportowo, ale cena jest... <laughs> Macie dwa warianty. Albo 220 tysięcy, albo prawie 250 tysięcy za Camry. Możecie sobie popatrzeć na specyfikację, jeżeli kogoś interesuje. On niezła. Nie, wiem, że nie widać niestety, ale ładnie wygląda. Jeszcze wam tył pokażę, bo jest bardzo sportowy. Też jest niezły. No i Toyota Cross. Corolla Cross, o której też myśleliśmy kiedyś. Natomiast jest ona o wiele droższa. Możecie sobie porównać do cen na przykład w Polsce. 133 tysiące pierwszy wariant. 144, 140 tysięcy to jest ta hybryda. Także możecie sobie porównać. Pamiętajcie, że jeden ringgit to jest prawie jedna złotówka. Fajne, no nie? Jak widzicie, tam jest auto. Będę go podnosić teraz. Więc do góry jedzie.
Podnoszą. Ciekawe, czy coś jest z tamtej strony zrąbane, czy coś było. Zobaczymy. Jako sprawdzą i zobaczę, co tam się dzieje pod spodem. Mam nadzieję, że nic specjalnego. Widzicie, <laughs> jestem już w domu, dojechałem właśnie. Szkoda, że nie mogę wam pokazać drogi, jak wygląda po prostu z tego miejsca. Natomiast problem jest taki, że po prostu ten samochód nie ma wbudowanej nawigacji i muszę używać telefonu, żeby odpalić przez CarPlaya i tak dalej. Czy tam, no wiadomo, chodzi przez Androida, czy tam przez iPhone'a i tak dalej nawigację. I później jakbym chciał nagrywać, to później mi się strasznie telefon ścina i nie mogę nagrywać, ale pokażę wam, w czym jest problem. Niestety nie naprawili tego, bo nie mają części, dopiero będę musiał jechać w marcu drugi raz. Natomiast już wam pokazuję, o co chodzi. Więc nie wiem, czy to widać, ale tam jest taka guma koło resorów i ona jest pęknięta po prostu i ona lata i wydaje po prostu takie dźwięki i to jest problem. Na szczęście wymienią mi ją po prostu w ramach gwarancji, no bo auto jest na gwarancji, bo jest całkiem nowe, no i tylko tyle, że będę musiał jeszcze raz tutaj, znaczy jechać tam do serwisu. Tak wygląda sytuacja. Na szczęście auto można spokojnie używać auta, także bez problemu możemy jechać na tą wycieczkę w przyszłym tygodniu. Jedynie tyle, że czekam jeszcze jedna po prostu wycieczka do serwisu. Pewnie na początku marca, z tego co mi gościu mówił, że będą dzwonili, kiedy będzie część i wtedy po prostu będę musiał jechać, ale przynajmniej za ten czas zrobię też serwis samochodu, w sensie oleje, filtry i tak dalej, bo to już będzie prawie czas. Dobra, moi drodzy, idę do domu, bo kurde, już jest 12, jeszcze muszę trochę popracować. Patrzcie, jak tam piękna fala <laughs> deszczu idzie z tamtej strony. I tam też już zaczyna, także mam nadzieję, że do nas to zaraz dojdzie, niech się trochę ochłodzi, bo jest strasznie gorąco. O, nawet się tam błyska, czyli burza idzie, bardzo dobrze. Deszczu nigdy za wiele, niech trochę popada, bo ostatnimi czasami temperatura jest po prostu nie do zniesienia. Tą miejscówkę już pewnie dobrze znacie. Tak, znowu mi okulary lecą. Jesteśmy w Nasi Lemak. Jak to się nazywa? What's the call? The full name? Nasi Lemak?
Beef rendang.
No, będę jadł beef rendang, natomiast no, już widzieliście tą miejscówkę, natomiast nie wiem, czy wam pokazywałem to danie. Natomiast jest to wołowina w przepysznym sosie. Jest ostry, nie za ostry, ale jest po prostu mega. No i oczywiście standardowo weźmiemy do tego drink teh tarik tak zwany.
I to będzie to, co zjemy dzisiaj na kolację. A więc mamy beef rendang, coś pięknego, popatrzcie na tą wołowinkę tutaj, ten ryż, wszystko cudownie, jajeczko, orzeszki, rybka, coś pięknego oraz zupka. Nie wiem, spróbuję tej zupy, bo jeszcze nie jadłem, to moja żona zamówiła. Także będziemy jedli. Czy nie jest to piękne po prostu? I później się dziwić, że nie mogę schudnąć. <laughs> To nie jest śmieszne, bo tak szczerze mówiąc, odkąd przyjechałem do Malezji, i to było w 2019 roku, 25 kilo przywaliło, także grubo. Pamiętacie, jak zrobiłem wam w poprzednim filmie zbliżenie na to kasyno, które tam jest? Nie wiem, czy widzicie, tam jest podświetlone. Chciałem wam pokazać widok na całe miejsce, ale popatrzcie, może uda się teraz też przybliżyć. Fajnie to wygląda, tak jakby nie było, nic nie było i tam w chmurach. A, gówno widać, szczerze mówiąc. Ale w każdym razie tam to jest. Sobota po południu, także witam w kolejnym dniu. <laughs> Trochę vlog będzie połączony, bo tak po prostu wyszło i tak sobie myślę, ze względu na to, że są no, dzisiaj 14 lutego idziemy na kolację. To wam tego za bardzo nie będę nagrywał, natomiast później myślę, że zakończę vloga w sensie takim, żeby wam powiedzieć mniej więcej, jak wygląda zakup samochodu po prostu w Malezji, jak to wygląda z kredytami i tak dalej, bo to też jest dość ciekawa sprawa. A w międzyczasie dekoracje w Publice na chiński Nowy Rok. Proszę, jak ładnie. Zresztą się przez kabel przewróci. No, całkiem spoko. Okej, a więc pokrótce, <laughs> żeby też nie robić tasiemca, jak wygląda zakup samochodu. Czyli możecie wziąć sobie pod uwagę mniej więcej ceny, które Wam pokazywałem, jak byłem w Toyocie. Weźmy sobie 100 tysięcy powiedzmy. I jak to wygląda w Malezji? Musicie wpłacić 10% depozytu. I od tego 10% depozytu jest stałe oprocentowanie, mniej więcej jest około 2,2, 2,4. To też jeszcze troszeczkę zależy od dealera i zależy też od banku, w którym oni załatwiają pożyczki. Natomiast wpłacacie 10%, tak, 10% wartości samochodu, 90% bierzecie w kredycie i oprocentowanie jest stałe, ono się nigdy nie zmienia i jeżeli podpiszecie umowę na 2,4%, to tak będziecie mieli, czyli załóżmy, powiedzmy bierzecie samochód za stówkę, no to średnio jak zapłacicie 10%, no to średnio wychodzi na to, że musicie spłacić około 20 tysięcy. Weźcie pod uwagę, że maksymalny czas trwania pożyczki to jest 9 lat.
Czyli przez 9 lat po prostu maksymalnie możecie spłacać samochód i to wygląda następująco, że po prostu wiadomo, oni Wam wyliczają od razu ratę łącznie z oprocentowaniem i jeżeli podpisujecie umowę i wyjdzie Wam, że musicie płacić 1000 miesięcznie, to przez wszystkie te 9 lat będziecie płacili 1000 miesięcznie. Czyli to nie jest tak, że na przykład, nie wiem, będziecie spłacali, trochę Wam rata spadnie, czy tam, nie wiem, oprocentowanie wzrośnie do góry, no to będziecie płacili więcej, bo tak to nie działa po prostu w Malezji, jest to stałe oprocentowanie. Jeżeli chodzi o no i wiadomo, jeżeli chodzi o kupno samochodu, to jest wiadomo cena samochodu, musicie go ubezpieczyć, czyli powiedzmy pierwszy raz ubezpieczenie samochodu jest dość, dość drogie. Ja Wam powiem, że ta Toyota, którą teraz mamy, za ubezpieczenie w pierwszym roku zapłaciliśmy około 2700 ringgitów, czyli jakieś dwa, powiedzmy z 2,5 tysiąca złotych. Ej, nie przeszkadzaj na chwilę, idź. 2,5 tysiąca złotych na cały rok. Teraz będzie mniej, ponieważ po pierwszym roku macie 25% zniżki, czyli powiedzmy, no te 5 stówek powinno nam spaść, te 400 powiedzmy ringgitów, czyli no dobra, już powiedzmy, że ringgit a złotówka to jest to samo. No i płacicie jeszcze road tax. Road tax jest zależny od pojemności silnika. Działa to na tej samej zasadzie, jeżeli chodzi o system angielski, czyli raz na rok trzeba zapłacić road tax. Road tax, o ile się nie mylę, około 300 ringgitów za ten samochód, czyli to też jest jakieś 270 polskich złotych. No i teraz jest pytanie, które czasami się pojawia, czy obcokrajowiec może kupić samochód? Tak, może kupić samochód, natomiast potrzebujecie gwarantora, tak to się mówi? No, człowieka, który poświadczy, że w razie czego będzie za was spłacał raty, jeżeli się nie wyrobicie, bądź nie wiem, bo zaprzestaniecie. Wiadomo, trzeba mieć, bank musi mieć i sprzedawca muszą mieć jakieś, wiadomo, zabezpieczenie pod tym względem. Także tak to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o obcokrajowców, możecie dostać maksymalnie, o ile dostaniecie, bo to też nie jest takie hop siup, 70% pożyczki, czyli wiadomo, auto za 100 tysięcy musicie wpłacić 30, na 70 tysięcy powinniście dostać kredyt, jeżeli bank wam tego kredytu udzieli. Oczywiście jako obcokrajowiec zarówno możecie kupić za gotówkę, czyli po prostu przynosicie pieniądze w walizce tak zwanej, no i wtedy już macie sprawę z głowy, czyli tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o zakup auta. Wydaje mi się, że już chyba można powiedzieć, że wyczerpałem temat, jeżeli chodzi o kupno samochodu. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie po prostu komentarz czy coś, to wtedy bardzo chętnie na to odpowiem. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji kanału, ponieważ brakuje mi chyba 10 albo 11 subskrypcji, żeby zacząć live'y. A pamiętajmy o tym, że w środę jedziemy do Cameron Highlands i Będzie to, mam nadzieję, niesamowita wycieczka, chociaż powiem Wam, że patrząc na to, jakie się korki zaczynają robić, no to może być to no, trochę długa trasa, że tak powiem, mimo że to jest 200 km, ale widziałem, że tam już nawet do 5 godzin pokazywało, także zapowiada się ciekawie. W każdym bądź razie to będzie na tyle. Ja się zabieram za jakiś montaż tego filmu. Postaram się go jak najszybciej wrzucić do internetu, także jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Miłego weekendu życzę. Walentynek, w zależności kiedy go oglądacie. Także dziękuję jeszcze raz. Papa, do zobaczenia w przyszłych filmach. Pa, pa!